Agnieszka Kaczorowska stracila pracę w teatrze, odbieram jako brak szacunku do mojej osoby. Agnieszka Kaczorowska swoja karierę zaczynala od roli Bozenki w serialu Klan. Celebrytka gra w nielicznych spektaklach. Jednak bardziej oddaje się swojej tanecznej pasji. Zdobyla kilka tytulów i trenowala celebrytów Tancu z Gwiazdami. Pod jej okiem uczyli się między innymi Nikodem Rozbicki czy Rafal Maslak. Aktualnie Kaczorowska skupia się głównie na byciu influencerka. Przez co prężnie działa na Instagramie, na którym ma już ponad czterysta piętnaście tysięcy followersów. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Agnieszka ostatnio podzieliła się przykra informacja na swoim Insta Stories. Opowiedziała w nim, jak została potraktowana przez teatr Tu i Teraz, z którym jeździła po całej Polsce ze spektaklem Ślub Doskonale. W weekend miała pojawić się z teatrem w Warszawie i Lublinie, jednak na trzy dni przed data występu miała otrzymać telefon od producentki sztuki, że nie zagra w zbliżających się spektaklach i że zastąpi dublerka. Wielokrotnie zapraszałem was na nasz spektakl Ślub Doskonale, czuję się w obowiązku poinformować was, że na trzy dni przed spektaklem dostałem telefon od pani producent teatru Tu i Teraz, że ja nie zagram tych spektakli i zagraje moja dublerka. Ta decyzja jest dla mnie niezrozumiała. Chcę podkreślić, że to, że nie będzie mnie w weekend na scenie, nie jest moja decyzja. Jest to dla mnie ogromne zaskoczenie. Jest mi też bardzo przykro, ponieważ odbieram to jako brak szacunku do mojej osoby, powiedziała Kaczorowska. Na kolejnych nagraniach Agnieszka Kaczorowska poinformowała, że w związku z wieloma sytuacjami z przeszłości zmuszona jest odejść z projektu, któremu wiele poświęciła już na etapie prób. Nie akceptuję tego, jak są traktowani ludzie w tym teatrze, nie ma na to mojej zgody. Nie chcę w tym uczestniczyć i wiem, że nie jestem pierwsza osoba, która została tak potraktowana, dodała gwiazda. Cała sytuację Agnieszka traktuje jako kolejna lekcję życia, mówiąc, że zamyka jedne drzwi, aby móc otworzyć kolejne.